Fiat 125p. Samochód, który nie tylko zmienił oblicze polskiej motoryzacji, zmienił też również cały polski przemysł motoryzacyjny, bo tak naprawdę był pierwszym samochodem, do produkcji którego używano prawdziwych maszyn, skomplikowanych maszyn, których w Polsce do tej pory nie mieliśmy. Ten samochód spowodował, że te maszyny trzeba było kupić, trzeba było przeszkolić ludzi, trzeba było rozwinąć całą gałąź przemysłu. Więc nie jest dużą przesadą stwierdzenie, że to auto miało duży wkład w unowocześnieniu Polski, całego polskiego przemysłu. Trzeba pamiętać, że samochód to nie jest tylko fabryka na Żeraniu, tylko również grupa poddostawców. Do tego samochodu trzeba było wyprodukować sprzęgła, szyby, tapicerkę. Dzięki temu przemysł naprawdę bardzo szybko się rozwijał. Kiedyś to auto było dostępne, jak większość dóbr luksusowych, tylko dla nielicznych. Ten konkretny samochód pochodzi z 1968 roku, jest jednym z pierwszych samochodów, który został w Nażeraniu wyprodukowany. Numer nadwozia tego auta dla kolekcjonerów informacja 2133. Tak naprawdę w 1967 roku, kiedy zaczęto montaż Fiata 125p na Żeraniu, powstało tylko kilka sztuk. Pierwszy rok produkcji pełnej to jest rok 68 i właśnie z tego okresu ten samochód pochodzi. Najłatwiej jest rozpoznać taki najstarszy egzemplarz na ulicy po tym, że na tylnych słupkach to auto ma super wąskie wloty powietrza. Kolekcjonerzy mówią, że to są tak zwane wąskowlotowce. Fiat był produkowany na Żeraniu do 1991 roku. Jednak z autami ostatnimi, które zjechały z taśm, ten egzemplarz tak naprawdę ma niewiele wspólnego. Oczywiście płyta podłogowa, główne podzespoły są identyczne, ale nie jest prawdą, że dużego Fiata starego można wyremontować za nieduże pieniądze, bo części można kupić w każdym sklepie motoryzacyjnym. Nawet do późniejszych Fiatów części już teraz jest coraz mniej i kolekcjonerom radzę się tym zainteresować i gromadzić zapasy, bo będzie jeszcze ciężej, a na pewno będzie dużo, dużo drożej. Ten konkretny egzemplarz znalazłem ponad 10 lat temu w Poznaniu u kolekcjonera, który nie był zainteresowany, żeby ten samochód odtwarzać, nie miał na to najprawdopodobniej pieniędzy i postanowił go sprzedać, jak to się mówi, w dobre ręce za małą sumę. Samochód mimo agonalnego stanu na własnych kołach przejechał z Poznania do Warszawy. Trochę to trwało, nie było jeszcze wtedy tak naprawdę autostrady. Zresztą nie miałoby to większego znaczenia, bo Silnik tego auta był w takim stanie, że przekraczanie prędkości 70 km na godzinę skończyłoby się głuchotą najzwyczajniej w świecie. Auto zostało poddane renowacji i teraz jest oczywiście w pełni sprawne, a od kilku lat ma również zabytkowe tablice. Ciekawostką w tym samochodzie jest na przykład fakt, że ten konkretny egzemplarz ma opcjonalne pasy bezpieczeństwa. W 1968 roku jeszcze takiego obowiązku dla aut nie było i samochód pasów bezpieczeństwa mógł po prostu nie mieć. To auto nieoryginalnie też wyposażone jest w lewe lusterko zewnętrzne. Do 70 roku bodajże auta nie musiały mieć w ogóle lusterek zewnętrznych, lusterko w środku wystarczało. Prawdopodobnie ten samochód dostanie jeszcze niedługo prawe lusterko, bo motocykli na drogach jest coraz więcej i dla bezpieczeństwa zarówno tego samochodu i jego kierowcy, jak i samych motocyklistów dobrze będzie, kiedy to lusterko znajdzie się na prawych drzwiach. Oczywiście będzie to lusterko z epoki. Fani tego modelu, gdy tylko spojrzą pod maskę tego konkretnego egzemplarza, od razu zauważą, że pewne rzeczy nie zgadzają się do końca z oryginałem, a na pewno nie zgadzają się z rocznikiem, którym ten samochód został wyprodukowany. Pierwsza rzecz to pompa hamulcowa. Auta Fiaty z początku produkcji wyposażone były w jednoobwodową pompę hamulcową. Jednak ze względów bezpieczeństwa i z faktu, że tym samochodem poruszam się normalnie po ulicach, zamontowałem w tym aucie pompę dwuobwodową, bo tak po prostu jest bezpiecznie, a jednoobwodowa powędrowała do kartonika i leży sobie, czeka na inne czasy, kiedy ten samochód już tak często po ulicach jeździć nie będzie. Druga rzecz to chłodnica, która jest założona od znacznie późniejszego modelu, ale po prostu okazuje się, że znalezienie tak zwanej grubej chłodnicy w dobrym stanie, albo choćby w stanie takim, która jeszcze rokuje na naprawę, to jest poważny problem przy tym samochodzie, dlatego chłodnica również jest od późniejszego modelu. A jak jeździ się takim Fiatem na co dzień? Wbrew pozorom całkiem nieźle. Naklejka na tylnej szybie informująca innych kierowców o tym, że samochód wyposażony jest w hamulce tarczowe, przed lata miała informować właścicieli syren i Warszaw, że ten samochód może zatrzymać się szybciej, niż by podejrzewali. Ale dzięki temu, że to auto takie hamulce właśnie ma, całkiem nieźle radzi sobie w ruchu miejskim nawet dzisiaj. Jeżeli oczywiście tylko nie przekraczamy prędkości, to naprawdę tym samochodem da się w miarę normalnie jeszcze jeździć.